Czy TikTok wygra z YouTubem? I co z tym Clubhouse w ogóle? Przeprowadziłem w tym tygodniu ważne badania oraz spędziłem trochę czasu na Clubhouse, żebyście wy nie musieli kupować iPhone'a albo pożyczać od dziewczyny czy żony, ale raczej kupować, bo wiadomo, że nie pożyczy. Szczególnie teraz z walentynki. Sprawdza, kto napisał, kto nie. To są ważne rzeczy. Więc ten odcinek będzie trochę bardziej social mediowy, ale mam nadzieję, bo włożyłem w to trochę pracy, że mimo wszystko przed nami dobry wieczór. YouTube Shorts, czyli tak zwane krótkie filmy, to odpowiedź YouTube'a na rosnącą popularność TikToka. TikTok ma swoje wady i zalety, ale największą z tych drugich jest fakt, że możesz filmy oglądać nie zmieniając położenia smartfona. A jak ci się znudzą, to przewijasz je do góry, co wydaje się być najbardziej intuicyjnym ruchem ze wszystkich. A teraz YouTube na smartfonie. Jak odpalasz film, to zajmuje ci on jakąś 1/3 ekranu. Ląduje w górnej części. Bez sensu. Oczywiście możesz przekręcić ekran, żeby mieć go w poziomie, ale ekran to się przekręca, żeby oglądać Netflixa, a nie jakieś bzdury na YouTubie. Zdaję sobie sprawę z tego, że trochę disuję sam siebie, ale też YouTube YouTube'owi nierówny. No bo blog ekipę, która jest spoko, ale raczej oglądasz ją na kiblu albo w autobusie. A Roberta Makłowicza to już sobie odpalisz na kompie, a może nawet telewizorze. I to jest największy problem, chociaż nie wiem, ale sądzę po sobie. I to jest największy problem shortów, że ludzie oglądający YouTube'a na lapku dostają coś takiego. Co to w ogóle jest? Na telewizorze, jeżeli nie jest to obrotowy telewizor Samsunga, wygląda to jeszcze gorzej. Algorytm wyświetla te shorty wszystkim, nie tylko tym, którzy oglądają YouTube'a na smartfonie. Co to oznacza? Weźmy ostatnie 28 dni. Statystyki. Połowa osób oglądających ten kanał robi to na innych urządzeniach niż smartfony, więc krótki pionowy film wyświetla im się źle. Mamy więc już połowę niezadowolonych odbiorców. Teraz przejdźmy do subskrybentów, którzy dostając powiadomienia liczą na to, że film jest dłuższy niż minuta. Pomijając przypadkowych ludzi, którym YouTube i tak tych filmów nie wyświetla, o czym będzie później, to absolutnie nikt na tym nie zyskuje. Nikt na shortach nie wygrywa. W tej sytuacji chciałbym Wam bardzo podziękować za wyrozumiałość i relację łapek w górę do łapek w dół pod moim shortem, bo jak na to, co Wam zgotowałem, zachowaliście się bardziej niż przyzwoicie. No dobra, ale po co w takim razie to powstało? Albo inaczej, dla kogo są shorty? Według YouTube'a powstały dla twórców, którzy chcą nagrywać krótkie filmy używając tylko swojego smartfona. Chodzi o to, żeby nie trzeba było tego montować na kompie, tylko wszystko robić na smartfonie, tak jak można to robić na TikToku. No to dlaczego ktoś miałby w ogóle wrzucać film na YouTube'a, krótki, skoro może go wrzucać na TikToka? No, może dlatego, że tak jak ja, ma na YouTubie dużo subów, a na TikToku mało? Sprawdźmy to. Mimo że opcja nagrywania shortów bezpośrednio ze smartfona na YouTubie w Polsce jeszcze nie funkcjonuje, to można nagrać film w pionie, I wrzucić go z komputera i oznaczyć go jako short i algorytm będzie wiedział, że należy go zindeksować jak krótki film i pokazywać ludziom tam, gdzie są umieszczone krótkie filmy, czyli w tym miejscu, z którego powinna pochodzić większość odsłon takiego filmu. To są statystyki mojego shorta, wrzuciłem go we wtorek, poradził sobie dużo gorzej niż typowy film, przyniósł kanałowi 33 subskrybentów, mam nadzieję, że nie liczą na to, że będę nagrywał więcej takich filmów, ale ważniejsze jest źródło wizyt. I tutaj po kolei. Funkcje przeglądania, powiadomienia, strony kanału. Schodzimy na sam dół, a tam krótkie filmy. 11 wyświetleń. 11 wyświetleń na 114 tysięcy wyświetleń pochodzi z tego miejsca, z którego powinno, przynajmniej w teorii, pochodzić większość wyświetleń dla takiego rodzaju filmu. To jest to miejsce. Jak zjedziecie w swoich smartfonach do tego poziomu, to prawdopodobnie też wyświetlają się wam tam shorty. Możecie też powiedzieć, że ten film jest po prostu nudny i nikt nie chce go oglądać. I może macie rację, dlatego tę samą nudę wrzuciłem na TikToka. No dobra, przyznaję, że zmieniłem końcówkę, bo ta z YouTube'a nie pasowała. Ale nie dodałem tych wszystkich niezbędnych hashtagów i innych, które sprawiają, że filmy mają lepsze szanse na oglądalność. Jednym słowem zrobiłem wszystko, żeby na TikToku ten film też poradził sobie możliwie najgorzej. Na platformie, na której mam 41,5 tysiąca obserwujących, film obejrzało do soboty ponad 18 tysięcy osób. Czyli mniej niż połowa, ale blisko. Co doprowadzić nas może do oczywistego wniosku, że na TikToku łatwiej o więcej wyświetleń. Okej, mam drugi, równie banalny, ale wydaje mi się, że ważny. TikTok jest najlepszy do krótkich filmów, tak jak Paryż jest najlepszy do wieży Eiffla. I mimo że w Chinach stoi jej podróba, w Las Vegas zresztą też i w innych miejscach na świecie, to jak ktoś chce zobaczyć wieżę Eiffla, to raczej nie jedzie do Vegas czy na osiedle Tianducheng w Chinach. Do Vegas się jedzie po coś innego, do Chin pewnie też. Natomiast jak ktoś chce zobaczyć wieżę Eiffla, to leci albo jedzie do Francji, do Paryża. Ale jak już jesteś w tym Vegas i znudziło ci się wszystko inne, no to ktoś może nagle wyskoczyć z propozycją: ty słuchaj, a może by tak na wieżę Eiffla, akurat ją tutaj mamy. I to jest właśnie Instagram Reels, które moim zdaniem ma o sobie zdecydowanie zbyt wysokie mniemanie. Najlepszym dowodem na to jest fakt, że Instagram uznał, że algorytm Reelsów nie będzie promował filmów ze znakiem wodnym TikToka. Okej, w pełni zrozumiałe, ale nadal super żenujące. Mogli to chociaż zachować dla siebie. TikTok oczywiście Instagramem nie musi się przejmować, bo istnieje tak samo duża szansa, że Reelsy pobiją TikToka, jak to, że Facebook zbuduje konkurencję dla Clubhouse, o czym będzie później. A YouTube Shorts są jak wieża Eiffla w Teksasie, która powstała w 1993 roku. W tym samym roku, w którym powstała wieża Eiffla w Paryżu w Tennessee. Wieża w Teksasie miała być wyższa niż wieża w Tennessee. Kiedy jednak okazało się, że jest odwrotnie, Paryżanie z Teksasu na szczycie swojej wieży umieścili kapelusz. Dzięki temu wieża ma teraz 65 stóp wysokości, czyli niecałe 20 metrów. Clubhouse. Zanim się za niego zabierzemy, muszę wam powiedzieć kilka mniej znanych faktów o sobie. Ty, może ty w ogóle przestań mówić o technologii. Niech to będzie program o tobie, bo widzę, że to ci najbardziej odpowiada. Jestem strasznie niecierpliwy. Jestem tak niecierpliwy, że gdybym mógł, przewijałbym TikToki. Przewijam YouTube'a. 30-minutowy odcinek na Netflixie oglądam w 15 minut. Zabytki oglądam z zewnątrz. Nienawidzę wycieczek z przewodnikiem, bo przewodników nie można przewijać. Jeżeli jesteście taką osobą jak ja, to Clubhouse raczej nie jest dla was, ale i tak pewnie będziecie chcieli na niego wejść i być może nawet spędzicie tam miło czas, ponieważ Clubhouse ma swoje sposoby, żeby przyciągnąć nawet takich niecierpliwców jak my. Po pierwsze, niedostępność. Clubhouse nie tylko jest na zaproszenia, ale też każdy nowy użytkownik dostaje dwa zaproszenia, potem chyba trzy, jakoś to się później zwiększa liczba tych zaproszeń, ale na początku dostaje dwa albo trzy zaproszenia, więc może wybrać tylko dwóch lub trzech znajomych, których zaprosi do aplikacji. Być może dlatego oferty sprzedaży zaproszeń pojawiają się na Allegro. Z pewnych źródeł wiem, że ludzie to kupują.
Powiedz mi, że nie masz przyjaciół, nie mówiąc mi, że nie masz przyjaciół.
Zasada niedostępności na nas działa, nawet jeżeli bardzo tego nie chcemy, żeby na nas działała. Jesteśmy po prostu beznadziejnymi stworzeniami. Nie mogę czegoś mieć? Chcę tego. Dlaczego tego chcę? Bo nie mogę tego mieć. A propos, jeżeli nie masz iPhone'a, to nie możesz wejść na Clubhouse, mimo że twórcy aplikacji twierdzą, że od miesiąca pracują już nad wersją androidową. Ale nadal nie wiadomo, kiedy ma się ona pojawić. Natomiast co ciekawe, w sklepie Play jest aplikacja o nazwie Clubhouse. Należy do Clubhouse Software, firmy, która tworzy oprogramowanie do zarządzania projektami. Aplikacja na smartfony istnieje od 2019 roku. Dotychczas nie była szalenie popularna, no bo była przeznaczona dla ludzi, którzy interesują się zarządzaniem projektami. Dotychczas miała też może nie szalone, ale całkiem dobre oceny w sklepie Play. Ale to już było. Zanim do gry weszli poirytowani użytkownicy, którzy chcieliby się zalogować na Clubhouse, ale twierdzą, że do tej apki nie da się zalogować. I w ogóle po co ona istnieje, skoro przecież nie ma wersji Clubhouse na Androida? Żeby zrozumieć te komentarze, trzeba by porzucić na chwilę zasady logiki, nie traćmy na to czasu. Ważniejsze, że ludzie ci wystawiają apce Clubhouse najniższe możliwe oceny, dzięki czemu suma ocen spadła poniżej 3 gwiazdek. Inne aplikacje, które miały to nieszczęście i umieściły Clubhouse w swojej nazwie, spotkał podobny los. Dlaczego w ogóle powstał Clubhouse? Geneza wydaje się być prosta. Mamy pandemię, ludzie nie za bardzo mają gdzie imprezować z nieznajomymi. Przy czym to ostatnie jest super ważne, bo możesz wbijać na domówki, możesz organizować urodziny na Zoomie, ale to nie jest to samo. W związku z COVID-em są dwie rzeczy, których nie chcemy robić. Po pierwsze, nie chcemy, żeby inni nas oglądali, bo zapuściliśmy się przez siedzenie w domu. Po drugie, nie za bardzo chcemy podbijać do obcych, bo już przed pandemią Tinder odebrał nam te umiejętności, a teraz już w ogóle nie pamiętamy, jak to się robi. I Clubhouse ma na to rozwiązanie. Po pierwsze, jest tylko dźwiękowy, czyli uf. Po drugie, żeby pogadać w większym gronie, wystarczy, że podniesiesz rękę i moderator pokoju, w którym toczy się rozmowa, może dopuścić cię do głosu. Oczywiście może też nie dopuścić cię do głosu, ale są pokoje prywatne, w których możesz z kimś porozmawiać jeden na jeden. No to już jest bez sensu, to nie lepiej zadzwonić? No tak, ale może nie masz numeru tej osoby. A to może być jakaś osoba, nie wiem, twój ulubiony wokalista z dzieciństwa albo ktoś inny, na kim ci zależy. I może ta osoba jest pierwszy raz na Clubhouse albo pierwszy dzień i nie wie za bardzo, o co chodzi. Pyk, zapraszasz taką osobę do prywatnego pokoju, ona, ktoś mnie zaprosił, dobra, wchodzę i już.
I już masz w sidłach. Pewnie nie na długo, ponieważ każdy może w każdej chwili z każdego pokoju wyjść, wciskając przycisk Leave Quietly, ale jednak udało ci się zamienić parę słów z osobą, z którą prawdopodobnie na ulicy byś tych słów nie zamienił czy nie zamieniła, bo głupio podejść, a pisać maile czy na social mediach uderzać, no to też jest średni pomysł, bo jeżeli ktokolwiek odpisze, to z reguły to jest menadżer, no i generalnie słaba gadka. Także skracanie dystansu na pewno jest jedną z zalet Clubhouse'a. Drugą zaletą jest pożeranie wolnego czasu. No bo lenistwo i robienie niczego to nie brzmi świetnie. A to samo można nazwać testuję nowe social medium niedostępne dla wszystkich. A kto jest największym beneficjentem ludzkiego lenistwa i robienia niczego? Oczywiście Mark Zuckerberg, który nie wiem dlaczego jest człowiekiem. Powinien być kserokopiarką. Gdyby był kserokopiarką, nie miałby sobie równych, wygrywałby wszystkie konkursy i zawody. I ten Mark Zuckerberg pojawił się na Clubhouse i wtedy już wszyscy wiedzieli, co się dzieje. Typ włączył przycisk kopiuj, co jest silniejszy od niego i prace postępują. Ale ponieważ teraz jest taki trend, że kopiowanie w świecie technologii nie odbywa się monogamicznie. To znaczy nie jest tak, że jedna firma coś ma, druga kopiuje, tylko jedna firma coś ma i kopiują co najmniej dwie, czyli musi być trójkąt. Tak samo jak z TikTokiem, YouTube'em i Instagramem. Więc Clubhouse'a chce skopiować poza Facebookiem także Twitter. Prace są już bardzo zaawansowane, bo twitterowe Spaces funkcjonują w wersji beta. I to wydaje się być ciekawe, bo o ile na Clubhouse, przynajmniej na razie, z tego co zauważyłem, ludzie są dla siebie raczej mili, no to na Twitterze pewnie wiecie, bo tam też zaglądacie, jak wygląda sprawa, więc już wyobrażam sobie te rozmowy. Dziękuję, że mnie dopuściłeś do głosu, ty idioto, zaraz wybiję ci z tego twojego lewackiego łba twoje idiotyczne poglądy. O, witamy serdecznie nazistę! To może być bardzo ekscytujące dla tych, którym znudziło się porno. Ja osobiście wolę porno, bo tam też ludzie się obrażają, ale przynajmniej w szczytnym celu. No ale miało być o Clubhouse. Czas na wady. Po pierwsze, dużo rzeczy, które tam usłyszycie, to oczywistości. Pewnie znajdziecie 15 pokojów o rozwoju osobistym, marce osobistej i nawykach ludzi bogatych. Natomiast pokój, w którym Elon Musk rozmawia z innymi przedstawicielami branży samochodów elektrycznych o tym, jaka jest przyszłość branży, albo będzie się odbywał kiedyś picie, albo jeżeli nie będziecie spali, to tak szybko się zapełni, że nie będziecie mieli szansy się w ogóle do tego pokoju dobić. Czy Clubhouse daje nowe możliwości? Oczywiście, że tak. We wtorek zauważyłem, że Maćkowi Orłosiowi na YouTubie pyka 100 tysięcy subów i stwierdziłem, ciekawe, co on sobie o tym myśli, jak on to odbiera. No ale nie będę przecież umawiał się z nim na podcast, którego nigdy nie wypuszczę. Natomiast 2 dni później, bo się do niego odezwałem w tej sprawie, gadaliśmy o tym na Clubhouse'ie i całkiem spora grupa ludzi słuchała i zadawała pytania i było... Nie wiem, jak było w sumie. To musiałby powiedzieć ktoś, kto tego słuchał.
Natomiast, czy Clubhouse jest dla Was? Nie mam pojęcia. Musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie. Przechodzę do kolejnych tematów. Hyundai i Kia jednak nie zrobią samochodu dla Apple'a. Ha, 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 a mówiłeś, że zrobią. Tak, mówiłem, że są takie pogłoski i szczerze mówiąc nie do końca się z tego wycofuję. Bo to, że dzisiaj Hyundai ucina spekulacje, nie oznacza wcale, że Apple nie kazało mu tych spekulacji uciąć. Tym bardziej, że samochód Apple'a nie pojawi się wcześniej niż za 5 lat. To mnóstwo czasu na publikowanie przecieków. Poza tym świetnie się bawiłem przy tym odcinku z Kią i Hyundaiem i na znak tego zostawiam sobie, to znaczy to jest kawałek papieru przyklejony, więc zrobię sobie taką porządną wlepę i sobie na pamiątkę przykleję i będę dumnie miał stare logo Kii na swoim laptopie. Ktoś zhakował CD Projekt. Po wiadomości, którą zostawił, rzecz wygląda na robotę trzynastolatka, który usiłował grać w Cyberpunka na konsoli. Jak bardzo musiało być to irytujące, że trzynastolatek tak szybko nauczył się hakować. Większość komentatorów w internecie twierdzi, że CD Projektowi się należało. Przy czym większość komentatorów w internecie mówiąc, mam na myśli randomowych użytkowników Twittera, mam nadzieję, że się rozumiemy. CD Projekt z kolei stwierdził, że hakerowi nic się nie należy, więc nie spełni jego żądań, w sensie nie zapłaci mu hajsu. No to trzynastolatek stwierdził, nie wy, to ktoś inny. I podobno jak postanowił, tak zrobił, sprzedał wszystko, co ukradł za 7 milionów dolarów. Niestety nie wiadomo komu. To nie był żaden trzynastolatek. To prawda, ale bez tego ten news w ogóle nie byłby śmieszny. A skoro o dobrym humorze mowa, dawno nie było samobójstw w tym programie. No to proszę bardzo, nadrabiamy. Jest nie tylko samobójstwo, ale i pozew. Aplikacja Robinhood, czyli ta, przez którą można było, ale w sumie nie do końca, a czasem wcale, kupować akcje GameStopu w tej słynnej aferze giełdowej. Poza tym, że została pozwana przez wielu użytkowników z powodu bieżących wydarzeń, została również pozwana przez rodzinę dwudziestolatka, który z powodu informacji, jaką otrzymał od Robinhooda, popełnił samobójstwo. Rzecz działa się w czerwcu zeszłego roku, więc długo przed aferą związaną z Wall Street. Ten dwudziestolatek używał Robinhooda do tego, żeby inwestować w taki sposób, jaki opisywałem 2 tygodnie temu, czyli mało wkładasz, ponosisz większe ryzyko, ale możesz zarobić więcej, ale możesz też więcej stracić i popadasz w długi, musisz oddać pieniądze, których nie masz. No więc ten dwudziestolatek dostał maila od Robinhooda, że jego dług wynosi jakieś 178 tysięcy dolarów. To by było jakieś 660-670 tysięcy złotych na nasze. I nawet w tych pięknych i bogatych Stanach Zjednoczonych dla dwudziestolatka to jest dużo pieniędzy. Chłopak próbował dodzwonić się 4 razy do obsługi klienta, ale zawsze odpowiadał mu automat, więc w końcu nie wytrzymał, wziął i się zabił. I dzień po jego samobójstwie otrzymał maila, już niestety go nie odczytał, że nie ma żadnego długu. I to jest nauczka dla tych, którzy chcą się zabić, że zawsze warto ten 1-2 dni poczekać, bo nigdy nie wiadomo, co się zmieni. Szef Huawei'a chyba żyje podobną nadzieją, ale nie w temacie samobójstwa. Choć mam wrażenie, że utrzymujący się ban na Huawei'a w Stanach Zjednoczonych to jest trochę być albo nie być dla firmy. I chcę pogadać ten szef Huawei'a z nowym szefem USA, czyli prezydentem Bidenem. Podrzucam temat, żeby rozmowa nie była nudna. Akcja z botami, fejkowymi stronami i fejkowymi kontami w sprawie 5G w Belgii, o której mówiłem w zeszłym tygodniu. I luźna gadka na temat tego, czy USA spotka to samo, czy może raczej nie. Myślę, że Biden się ucieszy.
Skoro o przyjacielskich manewrach mowa. Wiadomo, że Apple wymanewrował Intela ze swoich komputerów. W sensie wsadzili swoje własne procesory, są z nich bardziej zadowoleni i jedyne, co Intel może zrobić, to popłakać sobie na Twitterze. Ale ponieważ dorosłym producentom płakanie nie przystoi, można zamiast tego pójść w złośliwe zaczepki. I taką strategię wybrał Intel, wrzucając takie tweety, które niby miały być śmieszne chyba, ale są trochę jak opowiadanie coachów na Clubhouse'ie, takie oczywiste dość. Wszyscy wiedzą, że maczki nie służą do grania i nie mają dotykowych ekranów. Chodzi o to, że mają teraz procesory, które pozwalają im na robienie rzeczy, które dotychczas dla laptopów były trudno osiągalne. I to nie są procesory Intela niestety. To trochę tak, jakby rzuciła ci dziewczyna, a ty chciałbyś jej zrobić na złość i opowiadał wszystkim znajomym, że no dziewczyna jak dziewczyna, ale orgazmów to ona nie miewała. No typie, myślę, że to jej wina, pewnie jest jakaś wybrakowana, na pewno nie chodzi o ciebie. Forbes informuje, że Facebook planuje wypuścić smartwatcha, który będzie konkurencyjny dla Apple Watcha. Fajne, ale nie. Dlaczego? Bo nie żyjesz. Dzisiejsza technologia jest na tyle rozwinięta, że pozwala w nieskończoność przedłużyć umieranie portalu. Ale tego już się nie da odwrócić. Nawet jeżeli Facebook uruchomi te płatne newslettery, na których twórcy będą zarabiać, to nie. A może po prostu mi się znudził? Mówiłem już, że jestem bardzo niecierpliwy? Nie? To kiedyś o tym opowiem. Dziś bardzo dziękuję za waszą cierpliwość, bo mogły być tutaj sportowe latające samochody, a było to, co było. I nawet nie powiedziałem wam, dlaczego uważam, że Facebook nie ma szans na skopiowanie Clubhouse'a, ale teraz to już chyba się domyślacie. I wciąż bardzo podoba mi się ten smartfon. I mimo, że krótkie formy z nim związane i tutaj na TikToku może nie poradziły sobie wybitnie, to ja się nie poddaję i przygotuję dłuższą formę. A wam chciałem serdecznie pogratulować, bo wszystko wskazuje na to, że przetrwaliście walentynki. Być może zostają jeszcze jakieś wieczorne obowiązki, ale dobra informacja jest taka, że kolejny 14 lutego dopiero za rok. A i tak nie wiadomo, czy dożyjemy. I tym pozytywnym akcentem się z wami żegnam. Znośnego tygodnia.
We are the love survivors. We are the lucky ones. We are the soul providers. We show you how it's done.